Dosyć często pojawia się i pojawiało się takie przekonanie, że siła obrażeń, jakie mają miejsce w trakcie konfrontacji z traumą, może mieć wpływ na poziom przeżywanego przez nas lęku i może mieć wpływ na wielkość i siłę zaburzeń pourazowych, poddałam również tą zmienną analizie. Proszę zwrócić uwagę na następującą sytuację. Mianowicie tutaj jeden, dwa, trzy, cztery to jest czas pomiaru. I proszę zwrócić uwagę na tą kategorię osób, które odniosły bardzo ciężkie obrażenia i osób, których obrażeń nie stwierdzono. Zwracam Państwu uwagę na tą kategorię, dlatego że można by było oczekiwać, że im cięższe obrażenia, tym silniejszy lęk i silniejsze zaburzenia pourazowe. Proszę dokładnie przyjrzeć się temu wykresowi. A dla mnie również było to duże zaskoczenie, a mianowicie najwyższy poziom lęku, i on się utrzymuje przez cały czas, od trzech tygodni do roku, występuje u osób, u których nie wystąpiły jakiekolwiek obrażenia. Moglibyśmy zakładać, że ktoś taki będzie miał poczucie, że udało mi się umknąć, a zatem dużą ulgę, duże poczucie jednak takiego komfortu, że zostałem czy zostałam oszczędzona, uratowana. Natomiast wyniki mówią o czymś zupełnie innym. I osoby, które miały bardzo ciężkie obrażenia, tak, są w tej na początku. I to jakby <clears throat> jest dla nas logiczne, tak? Bo rzeczywiście bolało, bardzo trudno, proces rehabilitacji będzie trwał długo. Natomiast a, kiedy zastanawiałam się nad interpretacją a, tych wyników, to po pierwsze przyszło mi do głowy e, atrybucja związana z samym, z samym wypadkiem, a mianowicie wtedy, kiedy masz konkretne wydarzy-, konkretne obrażenia, to masz na czym skupić swoją uwagę i w tym momencie, mając bardzo konkretne obrażenia, jesteś w stanie kanalizować emocje, które w tobie są, a zatem w tym momencie lęk staje się bardzo konkretnym strachem. Natomiast brak jakichkolwiek obrażeń jest właściwie wielkim znakiem zapytania, a co tak naprawdę mi się stało? A być może zostałem, <clears throat> zostałam źle przebadana. Być może to jest tak, że to się dopiero okaże w przyszłości, czyli brak obrażeń w tym momencie jest takim mechanizmem, który produkuje taki proces myślenia o tamtej sytuacji, która miała miejsce, że dokonuje podwyższenia wręcz poziomu lęku. I też proszę zwrócić uwagę, że może sprzyjać właśnie uruchomieniu mechanizmu zamrożenia i dysocjacji, czyli tych, które <clears throat> podawałam jako przykładowe, być może, tego przypuszczam, że nikt nie jest w stanie dzisiaj zweryfikować, jako te, które mogły występować u pana Milewicza. Być może tego, jak powiedziałam, do końca pewnie nie będziemy wiedzieć, jest to tylko wnioskowanie pośrednie. Proszę jeszcze zwrócić uwagę na to, co się dzieje wtedy, kiedy mamy trzy miesiące po i pół roku od zdarzenia. A zatem między trzecim a szóstym miesiącem następuje radykalna zmiana funkcjonowania i jest to rzeczywiście okres krytyczny, jeżeli chodzi o moment być może w cudzysłowie zapominania, a być może jest to moment, który jest niezbędny do tego, aby radzić sobie z konsekwencjami tego doświadczenia. Rzeczywiście w kryteriach diagnostycznych przyjmuje się, że w momencie, kiedy objawy trwają dłużej niż pół roku, a zatem tak, jest to ta granica, no to możemy wnosić o tym, że jakieś zmienne z poziomu zmiennych osobowościowych muszą współtworzyć system podtrzymywania objawów, które miały miejsce wcześniej, które miały niejako prawo być, ponieważ jest to rzeczywiście sytuacja ekstremalna. Natomiast naturalnym jakby byłoby, gdyby po tym upływie czasu częściowo przynajmniej <clears throat> już ich nasilenie się obniżało. I kolejna kwestia dotycząca analizy głębokości obrażeń, a zaburzeń pourazowych. No i znowu tutaj proszę zwrócić uwagę, że osoby z grupy bez obrażeń są tymi, które wykazują największe objawy zaburzeń pourazowych. A zatem pytanie znowu, tak, na ile jest tak, że psychologia jest w stanie w tej sytuacji eskalować występowanie objawów, a na ile jest tak, że konkretne obrażenia są tymi, które zdecydowanie kanalizują proces radzenia sobie z daną sytuacją i proces też pracy na objawach w taki sposób, a zatem tak samo jak znikają obrażenia z ciała, tak samo i blizny na psychice zabliźniają się tak, że są tylko niemiłym wspomnieniem, a nie doświadczeniem, które wraca, wraca i wraca. A i kolejna kwestia dotyczy tego, czy ofiara versus sprawca są w stanie inaczej odtwarzać doświadczenie traumatyczne. No i rzecz, która jako kobietę wiadomo musi mnie interesować, a zatem na ile płeć jest zmienną, wyjaśniającą różnice, jeżeli takowe istnieją, w trafności odtwarzania traumy. I podobnie, przypominam, pierwszy zaznaczony to jest pomiar po trzech tygodniach, drugi po trzech miesiącach, po pół roku i po roku. I tak samo na wykresie obok. A zatem, czy bycie sprawcą bądź ofiarą w jakikolwiek sposób wpływa na to, jak pamiętamy, a potem jak odtwarzamy doświadczenie traumatyczne. Proszę zwrócić uwagę, że trzy tygodnie po sprawca zdecydowanie lepiej, niemniej nie jest to statystycznie istotna różnica, pamięta szczegóły dotyczące wydarzenia. Również po trzech miesiącach. Natomiast po pół roku zdecydowanie pamięć zaczyna słabnąć, no i kolejna na tym samym poziomie utrzymuje się rok po. Trochę inaczej wygląda sprawa u ofiar. Zdecydowanie gorzej pamiętają po pół roku, niemniej lepiej niż sprawcy. Jeżeli nie uwzględnimy tego, że sprawca jest tym, który musi podnieść odpowiedzialność karną, a zatem moglibyśmy powiedzieć, że mechanizmy samooszukiwania będą tutaj działały tak, że w interesie sprawcy leży niepamiętanie szczegółów tamtej sytuacji traumatycznej. A zatem na pewno będzie miał <clears throat> zaburzenia dotyczące pamiętania tego, jaka prędkość, była. Na pewno będą to zaburzenia dotyczące tego, na ile i jak szybko w danej sytuacji nastąpiło na przykład wyprzedzanie. Czyli proszę zwrócić uwagę, że wszystkie te aspekty, które ważne są z punktu widzenia prawnego, nagle zaczynają umykać z pamięci sprawcy. Ja uważam, że ten wynik jest swoistym artefaktem, ponieważ sprawca z pewnością ma pamięć tamtych doświadczeń, natomiast ponieważ osoba badająca jest osobą z zewnątrz i nie wiadomo tak naprawdę, w jaki sposób i gdzie mogą zostać wykorzystane wyniki uzyskanych badań, a zatem to niepamiętanie ma tak naprawdę charakter właśnie takiego tendencyjnego zapominania na użytek przeprowadzonych badań. Natomiast w innej sytuacji, w innym kontekście prawdopodobnie pamięć tych zdarzeń jest porównywalna do tych, jakie prezentują ofiary. I kolejna kwestia, a mianowicie płeć, a trafność odtwarzania. Podobno kobiety są tymi, które są bardzo drobiazgowe, pamiętają szczegóły, mają tendencję do tego, żeby z zamierzchłej przeszłości wyciągać detale. Jak widzieliśmy, nie przeszkadza im w tym poziom lęku, ponieważ u obu płci on jest porównywalny, a zatem proszę zobaczyć, wtedy, kiedy mamy do czynienia z przedziałem czasowym do trzech tygodni, pamięć kobiet i mężczyzn jest na tym samym poziomie. Dokładnie tak samo dzieje się wtedy, kiedy jest to trzy miesiące po. Natomiast proszę, pół roku i rok po mężczyźni mają tylko śladowe wspomnienie doświadczenia i zdecydowanie różnią się tutaj od kobiet. Teraz jest pytanie, czy to jest tak, że to właśnie śladowe, w cudzysłowie pamiętanie, wiąże się z tym, że mężczyźni w poczuciu własnej wartości również muszą mieć ten element dotyczący bycia super kierowcą, a zatem super kierowca nie może przecież popełniać błędów. Jeżeli ma wykroczenia, to tylko takie, które pokazują, jak świetnie jeździ samochodem, natomiast nie mogą być takie, które ewidentnie, tak, dotyczą tego, że popełniłeś błąd i błąd, który pokazuje, że niekoniecznie z tobą jako tym super stuprocentowym mistrzem kierownicy jest tak dobrze. A zatem moglibyśmy powiedzieć, że te zniekształcenia niejako <clears throat> u podłoża mogą mieć właśnie takie zaburzenia dotyczące męskość, poczucie własnej wartości, a jeden z elementów właśnie tego poczucia bycie kimś, kto sprawdza się jako stuprocentowy i świetny kierowca. No właśnie, płeć, poziom lęku, a zaburzenia pourazowe. Wykres ten dokładnie pokazuje, że niezależnie od tego, czy to jest trzy tygodnie, trzy miesiące, pół roku czy rok, brak jest statystycznie istotnych różnic między płciami, jeżeli chodzi o lęk przeżywany w sytuacji doświadczenia <clears throat> traumy. Natomiast zaburzenia pourazowe a płeć, proszę zwrócić uwagę, że mężczyźni tuż po wypadku mają zdecydowanie wyższy poziom objawów zaburzeń stresowych. A zatem, tak, jeżeli dołożymy do tego, że sprawcą był mężczyzna, no to w tym momencie obawa związana z poniesieniem konsekwencji związanej z tą sytuacją naturalnie wyjaśnia nam, jak to się dzieje, że właśnie tak u mężczyzn zdecydowanie jest większy poziom objawów stresowych. I tak jak mówiłam, między trzy a pół rokiem to jest rzeczywiście czas krytyczny dla radzenia sobie z doświadczeniem traumatycznym, co zresztą również tutaj widać. Także radykalnie liczba objawów zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn spada, z tym, że proszę zwrócić uwagę, że u mężczyzn rzeczywiście tak utrzymuje się na nieco wyższym poziomie. Mówię, tu trzeba wziąć pod uwagę tą zmienną dotyczącą sprawstwa. W tym momencie jest to sytuacja zrozumiała. Dyskusja, wnioski i właściwie pytania dotyczące i dalszych badań, i też wniosków związanych z tym, jak wykorzystać wyniki tych badań, aby pomóc nie tylko ofiarom wypadków samochodowych, ale również ofiarom wszelkich możliwych sytuacji traumatycznych. A konkluzja, która jest z terapeutycznego punktu widzenia bardzo ważna, mówi o tym, że w istocie osoby, które odniosły najcięższe obrażenia, były tymi, które zdecydowanie częściej zapamiętywały, przynajmniej na początku, zdarzenie traumatyczne na poziomie obrazowym. Jest to W tym momencie zrozumiałe, ponieważ niejako ciało samo sygnalizowało stan bólu i stan pamiętania. Natomiast kolejny wniosek mówi o tym, że ciężar obrażeń zdecydowanie wpływa na pamięć tego, co miało miejsce, i dalej upływ czasu nie zmienił tej sytuacji w taki sposób, aby łatwiej było tym osobom uporać się z konsekwencjami doświadczenia traumatycznego. Natomiast bardzo ważną konkluzją z tych badań jest to, że w przypadku osób, które nie odniosły obrażeń, upływ czasu rzeczywiście był zmienną, która bardzo wyraźnie pomagała w stworzeniu sensownej narracji tego, co miało miejsce, a zatem lęk miał szansę obniżyć się na tyle zdecydowanie, że osoby te potrafiły dokonać reintegracji tych doświadczeń w swoim umyśle i na tyle sensownie je zintegrować, że stanowiło to dla nich jakąś nieprzyjemną historię czy nieprzyjemne wydarzenie. Natomiast pragnę zwrócić uwagę na kwestię dotyczącą narracji, a trafności przypominania. A mianowicie brak obrażeń w większym stopniu uruchomił fantazjowanie. Czyli gdybyśmy mówili o tak zwanych fałszywych wspomnieniach, to okazuje się, że osoby, które wychodzą cało z danej sytuacji zagrażającej życiu, po jakimś czasie będą miały tendencję do fantazjowania na temat swojej roli, swojego udziału i swoich przeżyć w tej sytuacji. A zatem być może jest tak, że właśnie tutaj tkwi klucz, który w pewnym momencie rzuciła Loftus dotyczący fabrykowania wspomnień czy tworzenia fałszywych wspomnień, wydarzeń, które de facto nie miały miejsca w naszym życiu. Być może rzeczywiście ów brak obrażeń i bardzo wysoki poziom lęku jest tym, co Nakręca fantazjowanie po to, żeby znaleźć jakiekolwiek wyjaśnienie, jakiekolwiek też nadać sens temu wtedy, kiedy z różnych względów mamy możliwość ku temu, aby na przykład tak się gloryfikować, aby prezentować, jakież to ogromne cierpienia były naszym udziałem. Kolejne wnioski oczywiście są podsumowaniem tego, o czym mówiłam wcześniej, a mianowicie trudno, aby w konfrontacji z traumą nie doświadczyć bardzo silnego lęku, no bo gdyby komuś z nas się to udało, to oznaczałoby, że nie jesteśmy ludźmi, tylko mamy syndrom pewnie Robocopa i całe szczęście, że tak jeszcze z nami nie jest, ponieważ lęk mówi nam dokładnie o tym, że jesteśmy w sytuacji dla nas groźnie, groźnej i jak najszybciej powinniśmy z tej sytuacji albo wyjść, albo się z nią uporać. Po upływie sześciu miesięcy rzeczywiście następuje radykalna zmiana w percepcji sytuacji traumatycznej i nie wiem, czy nie częściowo przynajmniej rację ma takie wynikające z psychologii potocznej przekonanie mówiące o tym, że czas goi rany. I wyniki, które Państwu zaprezentowałam, przynajmniej częściowo i przynajmniej w stosunku do niektórych osób miałoby tutaj sens i rację bytu. Oznacza to również, że błędem sztuki, ten błąd popełniono w przypadku ofiar z jedenastego września z Nowego Jorku, a mianowicie błędem sztuki jest zbyt wczesna interwencja psychologiczna, taka, która ma pomóc w uporaniu się z doświadczeniem traumatycznym. A te wyniki, myślę, że przekonały Państwa do tego, że pewne rzeczy muszą najpierw być, potem muszą się kodować niejako samoistnie w naszej pamięci. Dopiero wtedy, kiedy już znajdą sobie miejsce, jakoś w cudzysłowie się tam zagnieżdżą i jeżeli zaczynają nam przeszkadzać, dopiero wtedy powinniśmy udać się po interwencję. Natomiast jeżeli interwencja jest zbyt wczesna, zbyt szybka, wówczas skutek może być odwrotny do zamierzonego. Pytania są właściwie wyzwaniem do badań kolejnych, a mianowicie W tym momencie zmiennymi, które mnie bardzo interesowały, były wymiary częściowo związane z temperamentem, które omówiłam w innych pracach i w innych badaniach. Potem te, które tutaj przedstawiłam, a mianowicie dotyczące tego, w jaki sposób, sposób kodowania wpływa na nasz proces radzenia sobie. Natomiast bardzo ważne jest pytanie dotyczące pewnych zmiennych z poziomu naszych możliwości poznawczych. I właśnie tego dotyczy teoria motywacji epistemicznej Kruglańskiego i myślę, że stanie się to przedmiotem zupełnie już innych badań i innej analizy. Czy brak umiejętności stworzenia narracji sprzyja utrzymywaniu się objawów traumatycznych? No to tak właściwie mogłabym obydwoma rękami napisać tak, tak i jeszcze raz tak. I kwestia dotycząca właśnie zapominania wydarzeń traumatycznych również jest przedmiotem zupełnie innych analiz i myślę, że będę miała możliwość w przyszłości podzielić się z Państwem wynikami badań, które będą poświęcone temu zagadnieniu.